Ja już nie wierzę, ja ciągle wierzę w gnijący świat. Ja już nie wierzę, ja ciągle wierzę w gnijący świat. Ja wierzę w proste życie, które jest lepsze niż każdy hollywoodzki tekst. Ja wierzę w proste słowa, które są lepsze niż perły, złoto i twój dom. Ja już nie wierzę. Czy to prawda, że nienawidzisz rock'n'rolla? Albo, wiesz, z poprzedniej dekady pytanie, a czy czasami płaczesz? Wiesz, to są takie zawsze pytania, które są po prostu, mówiąc krótko, absurdalne, nie? Znaczy, ale wiesz, z drugiej strony mam świadomość tego, że no, nie jestem też z natury jakimś tam chamskim człowiekiem, że jak, jeżeli ktoś już prosi o ten wywiad, no to generalnie staram się być dostępny, no, to też jest jakby część całej sytuacji, no, jak gdyby media są, wiesz, wkomponowane bardzo we współczesny świat. Yy, oczywiście nie używam ich wtedy, kiedy naprawdę coś robimy, wydajemy płytę, no bo tak to staram się unikać tak bez sensu chodzić i opowiadać o tym, wiesz, że na przykład zupę ugotowałem, nie? Dziś może uwierzę. Ja już nie wierzę, mnie nie obchodzi medialny wrzask. Ja już nie wierzę. Ja w ogóle przyjmuję to, co mi los daje, to wiesz, pretensja, po prostu w, w, wcale nie znaczy, że kto powiedział, że ma być cały czas happy, wiesz, że ma być, cho, chociaż generalnie, wiesz, prywatnie jestem człowiekiem szczęśliwym, robię to, co lubię, ale wolę, nie wiem, w ogóle płyty z pewnym problemem, filmy z pewnym problemem, taki przekaz mnie, wiesz co, w złotą rybkę się też nie zamienię, bo nie ma takiej kwestii, wiesz, świat nigdy nie będzie, wiesz, mega sprawiedliwy i nie będzie, wiesz, w ogóle totalnie bajkowy. Po prostu świat jest, wiesz, bardziej, <laughs> coraz bardziej jest, wiesz, hate niż love, nie? Niestety. Chociaż słowo love jest piękne i nie powiem ci, bo nie, znaczy, nie mam w ogóle mentalu złotej rybki. <laughs> Wiesz, dla mnie to każdy kolor ma jakiś urok, no. Wiesz, po prostu przyjmuję to tak, jak jest, jak widzę i Nie mam na to wpływu, wiesz. Mam świadomość również, że wiesz, rock and roll nie ma takiej siły sprawczej, żeby zmienił świat, jak chociażby miał w latach sześćdziesiątych, wiesz. Także wiesz, zostało nam granie fajnych kawałków gitarowych z jakimś przekazem yy, i ta bi- biologia, energia, która płynie z prostych akordów. I to jest to, wiesz, generalnie to jest moje podwórko, no z tego wyszedłem. Staram, i, i się staram iść drogą, którą gdzieś tam wyznaczyliśmy sobie jako band. Proste. Pasja i praca to najlepsze połączenie. Znaczy wiesz, no, do końca nie jest to do końca praca, bo, bo gdyby była tylko wyłącznie praca, to bym nie miał takiego, takiej sytuacji, że czasami, wiesz, no nie wiem, no na scenie się po prostu zapominam, wiesz, łamię statywy, nie kontroluję się. Jestem oczywiście rutyniarzem, bo tyle lat to robię, prawie ćwierć wieku, a z drugiej strony gdzieś tam ta energia gówniarska wychodzi, wiesz, bokiem i, i różne, różne rzeczy się dzieją na scenie, po prostu niekontrolowane. To jest spoko. Prac, praca i pasja, tak. I żadną pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w zasadzie.
Może uwierzę w komercyjny szmik, może uwierzę w sławę i błysk. Nie widzę szansy, daj mi ją dziś, może uwierzę.
Wiesz, każdy koncert, kurde, to jest koncert inny jest, no wiesz, mam świadomość, że gram dla ludzi, przecież jakbym był takim egoistą, to wiesz, no po prostu nie wszystkie piosenki lubię, no. Na przykład utwór King bardzo go nie lubię grać, chociaż, ale wiem, że po prostu lubię go czasami w radiu gdzieś posłuchać w wersji studyjnej, ale ludzie go, wiesz, to tak jak ja na przykład, jak wiesz, nie wiem, sześć razy już w życiu widziałem Rolling Stones i wiesz, gdybym poszedł teraz, pójdę siódmy i nie zagraliby paru numerów, to tak wiesz, znaczy wiem, gra się po prostu dla ludzi, nie? Yy, czasami coś czuję, czasami po prostu jestem jak maszyna, także różnie bywa, znaczy to nie jest tak, że w ogóle wiesz, a czasami są takie koncerty, nie będę kłamał, że odliczam po prostu minuty, no. No normalnie mi się nie chce, no. No takie są fakty, kiedy po prostu jest ich trzydzieści, czterdzieści dzień codziennie, wiesz. Ale generalnie i w mniejszości to jest. Po prostu, bo to przecież, kurde, sam chciałem być tym, kim jestem. O co chodzi, no. Natomiast, wiesz, no, piosenek jest dużo, mamy w repertuarze z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kawałków. Sam nawet nie wiem, które dzisiaj zagramy, bo po prostu oczywiście jest jakiś program, ale to się może zmienić, nie? Po prostu zależy od nastroju, no. Ale te piosenki stare, na przykład taki kawałek Liceum, z którym się już nie identyfikuję, bo jak się mogę identyfikować, jak mam już czterdzieści dwa lata, ale, ale go lubię grać, bo ma taką gówniarską energię, dwa akordy, wiesz, trzy akordy. Natomiast wiesz, no Kinga na przykład nie lubię, no. Tak to różnie bywa.
No na pewno bardziej, wiesz, jesteśmy lepszym zespołem technicznie. Jesteśmy, wiesz, lepiej wykonujemy to wszystko. Nie ma z kolei tych urokliwych, wiesz, <laughs> mega takich, wiesz, amatorskich, super, wiesz, chropowatych pomyłek. Chociaż cały czas gramy chropowato. Każdy zespół musi przejść drogę, wiesz. To nie może być tak, że wskoczy, kurde, nagle dostanie, wiesz, jakąś palmę i wyskoczy. Takie zespoły to szybko przemijają. Trzeba się prze, prze, przeczołgać przez te wszystkie syfiaste kluby, wiesz. Małe miejsca. Nie wiem, grać dla ośmiu osób. Tak jak nam się kiedyś zdarzyło w Budapeszcie zagrać. Dla ośmiu osób. Po prostu.
Po polsku czy po węgiersku?
Nie, no po polsku, ale wiesz, international było towarzystwo. <laughs> Towarzystwo było, wiesz, po prostu Holender, Rosjanin, jakiś taki odjazd, Węgierka i Polacy. Myśleliśmy, że to jest obsługa techniczna klubu, wiesz. Nie, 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 to po prostu... Ale wiesz, takie rzeczy kształcą, nie? Bo jak grasz potem dla czterystu tysięcy osób na takim Woodstock, to już jesteś zahartowany, bo grałeś dla bardzo różnej sytuacji, no. Wiesz co, trudno mi to porównać, bo zespół zaczynał w stanie wojennym. Właściwie gra dwadzieścia pięć lat tak naprawdę. W grudniu minie dwadzieścia pięć lat. Po prostu to, to są trzy, wiesz, dekada jedna, dekada druga, teraz jest i trzecia dekada. I po prostu każda z tych, każdy z tych czasów miał inny kolor, nie? Także my byliśmy wtedy też fajnym zespołem, ale no, teraz jesteśmy innym zespołem. No, nie, nie przebywamy ze sobą tak dużo czasu jak kiedyś, wiesz, nie balangujemy ze sobą, choć czasami się wręcz nie lubimy, jak takie długoletnie małżeństwo, które się boksuje. Ale na scenie jesteśmy razem, wiesz. Nie sądzę, żeby goście z U dwa chodzili razem na balangi, wiesz, po prostu nie wierzę w to, bo za starzy są na to, wiesz, tak samo i my, no. W porównaniu oczywiście na polskie warunki, bo U dwa jest bandem światowym, a my jesteśmy bandem lokalnym, nie? Także wiesz. Ale jakbym miał być bandem światowym, to bym chyba zwariował, wiesz, po prostu jednak trzeba mieć trochę luzu, no, dla siebie.
On patrzy w swoje lustro, bo dziś jest jego dzień. On pragnie poczuć wszystko. Peace love and hate. Czasami nienawidzi ciebie i siebie też. On patrzy w swoje lustro. Peace, love and hate. Peace, love and hate. Peace, love and hate. Peace, love and hate. Ona jest niebezpieczna. Dzisiaj jest jej dzień. Ona ukradła z She's got love and hate. Czasami nienawidzi ciebie i siebie też. Ona jest bardzo grzeczna. She's got love and hate. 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 Energia! Dlaczego oni robią to? Maybe it's only rock and roll. Dlaczego oni robią to? Maybe it's only rock and roll. Dlaczego oni robią to? Maybe it's only rock and roll. Dzisiaj spojrzałem w lustro, bo dzisiaj jest mój dzień. Chcę dzisiaj poczuć wszystko. I got love and hate. Czasami nienawidzę ciebie i siebie też. Chcę dzisiaj zniszczyć wszystko. I've got love and hate. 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 Hate. Dzięki, dzięki.
Uwaga, uwaga, specjalnie dla Ultra T V rozmawiamy z Andrzejem Kasztanem, sobowtórem Muńka Staszczyka. E, powiedz, Andrzeju, jak długo trwał casting, zanim wyłoniono cię na idealnego zastępcę Muńka Staszczyka do wywiadów?
No cieszę się, nie wiem, czy tak seplenię jak on, ale, ale w porządku, no.
Ponoć na komisja właśnie kwalifikacyjna powiedziała, że masz świetną dykcję i będziesz musiał popracować nad lekkim, takim charakterystycznym, zawadiackim seplenionkiem.
Ale każdy chce być teraz w telewizji, wiesz. Także po prostu super, no będę, będę, wiesz, Muńkiem, nie? Staszczykiem. Będę w telewizji, myślę, że moje notowania wzrosną na podwórku.
A co Muniek kazał ci mówić takim wścibskim dziennikarzom jak ja?
Coś tam pod nosem seplenił, <laughs> nie? Nie wiem w ogóle, chyba pijany był.
Rozumiem. Wiem, że spędziłeś wiele dni, wiele tygodni na specjalnym zgrupowaniu Muńko-Staszczykowym, żeby się dokładnie wcielać jego rolę. Powiedz, jaki jest Muniek poza sceną?
No taki niby, niby koleżeński, coś tam z nami pogadał, ale dużo nas było tych Muńków. Cieszę się, że wygrałem, nie? W ogóle generalnie. W porządku, no taki udaje w porze faceta, a może wcale nie jest, nie wiem. Tak udaje takiego kumpla, nie? Może tak dla, dla potrzeb T V <laughs> po prostu. Ale ja się cieszę, że wygrałem. Pozdrawiam wszystkich. Andrzej Kasztan. <laughs>
Słuchaj, Andrzeju, jeszcze na zakończenie, powiedz mi, czy także korzystasz z uroków życia bycia Muńkiem Staszczykiem, bo wiemy, że wywiady to ciężki obowiązek, e, śpiewanie z playbacku na koncertach to też nie lada sztuka. E, a jak jest, powiedzmy, z takim życiem backstage'owym? Masz rwanie?
On jest strasznym leniuchem, nie chce mu się jeździć na koncerty, to jest zajebiste dla mnie, bo po prostu zastępuję go w wielu miejscach. No i tam pff, raz rwanie jest, raz go nie ma, nie? <laughs> Raz, wiesz, pracujemy nad tym.
Dziękuję, Andrzeju, za tę sympatyczną rozmowę i życzę ci wielu lat szczęścia u boku Muńka Staszczyka.
Się cieszę, że jestem w telewizji. Do widzenia.
W porządku, dzięki wielkie.
Dobra, na razie.